Witamy, firma Diamtronic. Mamy tutaj przyjemność kolejny raz powitać na Akademii Parkieciarskiej. Tym razem Zamek Moszna, bardzo piękny obiekt. W zeszłym roku braliśmy udział w Akademii Parkieciarskiej, był to Zamek Kliczków i tam żeśmy prezentowali swoje narzędzia diamentowe. Tym razem mamy przyjemność tutaj zaprezentowania maszyn do szlifowania drewna, czyli cały przestrzał narzędzi diamentowych, jak również maszyn mniejsze, większe. Także kolejne doświadczenie dla naszej firmy. Bardzo fajna przygoda, super. Specjalizujemy się w sprzedaży narzędzi diamentowych, jesteśmy producentem takich narzędzi diamentowych. Jest bardzo szeroki wybór segmentów do obróbki powierzchni i tutaj jakby naszym takim głównym atutem, tak, i produktem są płytki do maszyn planetarnych, do maszyn jednogłowicowych. Tutaj właśnie na zamku mieliśmy przyjemność, mamy cały czas, tak, okazję zaprezentowania naszych dwóch maszyn i tam pierwsza maszyna to jest jednogłowicowa szlifierka do bardzo agresywnych prac, czyli takie typowo przygotówki przed położeniem parkietu czy wykładziny. Drugą maszyną to jest maszyna wielozadaniowa i maszyna przy paru opcjach. I tutaj właśnie mamy okazję zaprezentowania opcji do szlifowania drewna, czyli zdzierania lakierów w trzech etapach, czyli też jakby flagowy produkt, maszyna, polerka, jak również narzędzia naszej produkcji.